Hej, z tej strony Asia i witam Cię serdecznie na moim kanale w serii Choruj z głową. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda schemat operacji, jak to wszystko przebiega, także zapraszam serdecznie do dalszego oglądania. A słowem wstępu, są różne rodzaje znieczulenia. Pierwsze z nich jest to znieczulenie zewnątrzoponowe, w którym macie znieczulenie od pasa w dół. Nie czujecie podczas zabiegu nic kompletnie od pasa w dół, ale jesteście świadomi. Możecie być oczywiście w jakimś stopniu, jakby to powiedzieć, pod wpływem różnych substancji i może Wam się kręcić w głowie lub po prostu może być Wam wesoło, czyli po prostu możecie dostać głupiego jasia, jak ja to mówię. Natomiast jesteście świadomi, normalnie oddychacie, jesteście w stanie rozmawiać z pielęgniarką bądź lekarzem. Natomiast w drugim rodzaju znieczuleń, czyli w znieczuleniu ogólnym, nie ma takiej możliwości, ponieważ znieczula Was lekarz całkowicie i jesteście wtedy zaintubowani, w ogóle nie macie świadomości, po prostu śpicie podczas operacji i nie pamiętacie z tego kompletnie nic. Więc tak, jeżeli już znacie, jak wyglądają znieczulenia, to jak to wszystko wygląda? Ja byłam operowana w szpitalu prywatnym i w szpitalu państwowym i to lekko się różni od siebie. Oczywiście to, co ja teraz mówię, nie wszędzie może być tak samo istotne i nie wszędzie może to tak samo wyglądać, więc po prostu nie mówię, że w każdym szpitalu taki schemat będzie wyglądał. Natomiast zacznę od szpitala prywatnego. Ok, w szpitalu prywatnym przede wszystkim jesteście przyjmowani w dniu operacji, najczęściej tak to wygląda. I jak tylko przyjdziecie na oddział, to pielęgniarki każą Wam się umyć i nawet jeżeli myliście się parę godzin wcześniej, to musicie się po prostu umyć, żeby być naprawdę odświeżonym i dostaniecie coś a la mydło, taki żel, którym powinniście się umyć. Nie jest to zawsze konieczne, natomiast ja się spotkałam za każdym razem, że musiałam się umyć ich żelem dezynfekującym, żeby po prostu mieć czystą skórę. Potem dostaniecie takie ubranko, w którym musicie się przebrać po kąpieli. I wygląda to tak, że dostajecie taką koszulę, jednorazowe majtki i czepek taki na głowę, na włosy. I polecam sobie wziąć kapcie, bo kapcie nie dają, a nie możecie iść w skarpetkach na operację. Więc jeżeli już jesteście gotowi, to idziecie na blok operacyjny, oczywiście z asystą pielęgniarki, ale idziecie sami, nie jesteście wywożeni łóżkiem w spokoju. Więc to jest lekka różnica od szpitala oczywiście państwowego, bo w szpitalu państwowym przychodzicie dzień wcześniej na operację i najprawdopodobniej wieczorem odbywa się konsultacja anestezjologiczna, ale przed snem powinniście dostać tabletkę na uspokojenie i na rozluźnienie mięśni. Bardzo często ją dają, ja zawsze taką brałam tabletkę, obojętnie jaki był to rodzaj zabiegu, obojętnie czy to był krótki czy długi zabieg, ja się po prostu bardzo stresuję każdym zabiegiem i lekarz nie chciał mieć jakichkolwiek komplikacji, więc po prostu wolał mi taką tabletkę podać. I nie jest to nic dziwnego, że po prostu macie takie leki, także się nie bójcie, nie stresujcie, po prostu pomoże Wam to szybciej zasnąć i nie myśleć o tym, co będzie następnego dnia. Więc w szpitalu państwowym rano budzi Was pielęgniarka, która prosi Was, żebyście się umyli. I tak jak w szpitalu prywatnym dostajecie taki żelik, w którym macie się umyć, żeby po prostu odkazić swoje ciało. Wtedy się przebieracie w rzeczy na operację, czyli w koszulę właśnie. I uwaga, uwaga, nie w każdym szpitalu dają majtki jednorazowe, więc zalecam serdecznie kupienie majtek jednorazowych, chyba że chcecie występować tylko w koszuli podczas operacji, którą i tak zdejmą z Was. Więc polecam serdecznie kupić sobie jednorazowe majtki, to kosztuje grosze, a zawsze lepiej mieć, niż potem zastanawiać się, co ze sobą zrobić. I dostajecie, tak jak w szpitalu prywatnym, czepek oczywiście na głowę. I jesteście wywożeni łóżkiem na salę operacyjną, nie idziecie nigdzie sami. Najprawdopodobniej dostaniecie kroplówkę nawadniającą, dlatego że nic nie jedliście przez paręnaście godzin, więc powinniście dostać kroplówkę i jesteście wywożeni na blok. I teraz tak, znowu wrócę do szpitala prywatnego, bo w szpitalu prywatnym jak już jesteście na bloku, to dopiero na bloku dostaniecie tabletkę taką rozluźniającą, uspokajającą. Wtedy oni pozwolą Wam się położyć na stole operacyjnym i będą, że tak powiem, Was usypiać, chyba że macie znieczulenie zewnątrzoponowe, to wtedy wygląda to nieco inaczej, ponieważ musicie się, że tak powiem, jeszcze przygotować do tego, muszą Was odkazić i to troszkę dłużej trwa, natomiast samo wchodzenie na stół to jest, że tak powiem, Wasza rola, ale nie bójcie się, na pewno ktoś Wam z tym pomoże, bo to nie jest takie proste, szczególnie, że po tabletkach rozluźniających kręci się w głowie i jest od razu wesoło, więc może być tak, że po prostu będziecie potrzebowali pomocy, ale nie bójcie się, od tego są pielęgniarki, żeby Wam po prostu pomóc. A natomiast jeżeli chodzi o szpital państwowy, to jeszcze dostaniecie na bloku kolejną kroplówkę, chyba że tego nie wymagacie, natomiast ja zawsze dostawałam jeszcze kolejną kroplówkę. No i tak, dostaniecie leki, które mają pomóc Wam zasnąć. Możecie dostać głupiego Jasia, który po prostu polega na tym, że rozluźniacie się. Na każdego inaczej działa głupi Jaś.
Ja miałam 15 operacji, za każdym razem inaczej reagowałam. Czasami śmiałam się histerycznie z tego, że miałam niebieskie łóżko, czasami płakałam z byle powodu, więc różnie ludzie reagują i nie ma tutaj żadnej reguły. Natomiast powinno Was to raczej zrelaksować niż zasmucać. Ale po głupim Jasiu lekarz zacznie, że tak powiem, Wam wstrzykiwać płyny do Waszego wenflonu. Będzie Wam jeszcze mierzył poziom ciśnienia i jeżeli macie znieczulenie ogólne, to po prostu dostaniecie taką maseczkę na twarz i nawet nie wiecie, kiedy zaśniecie. Uwierzcie mi, jedyne co Wam może powiedzieć lekarz, to dobranoc i po prostu zaśniecie, nawet nie będziecie wiedzieli, kiedy to się stało. Jeżeli macie znieczulenie zewnątrzoponowe, to lekarz, bo znieczulenie musi robić lekarz, nie robi pielęgniarka. Musi, że tak powiem, umyć Wam plecy i wtedy robi znieczulenie, zrobi wkłucie i w wkłuciu nie możecie ani drgnąć. Pamiętajcie, naprawdę, to nawet jak Was będzie nos swędział, to niech swędzi, po prostu nie możecie ani drgnąć, ale uwierzcie mi, to nie boli aż tak bardzo. Ja byłam przerażona, jak miałam znieczulenie zewnątrzoponowe, ale naprawdę jest to wszystko do zniesienia, także się nie przejmujcie. To jest wszystko do ogarnięcia i to naprawdę nie boli aż tak, jak myślałam, więc nie nakręcajcie się na zapas. Jeżeli już macie znieczulenie, to wtedy pielęgniarka Was przeniesie, że tak powiem, na łóżko operacyjne i tak jak w znieczuleniu ogólnym jeszcze Wam zbada poziom ciśnienia i tak dalej, i tak dalej. No i tak de facto zaczyna się zabieg. Oczywiście nie będę Wam opowiadała o tym, jak wygląda zabieg, bo ja miałam 14 operacji w znieczuleniu ogólnym, więc nie pamiętam nic. Miałam tylko jedną operację w znieczuleniu zewnątrzoponowym, natomiast nie chcę jej pamiętać z różnych powodów. I po prostu nie jestem lekarzem, więc nie będę tutaj Wam mówić, jak to wszystko wygląda, ale tak w skrócie po prostu powiem, że jeżeli jesteście świadomi podczas zabiegu, to nie wygląda to tak, że przynajmniej nie powinno tak wyglądać, ponieważ jesteście pod wpływem środków uspokajających, że się tym przejmujecie, jak to wszystko tam wygląda, że widzicie krew i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jest bardzo fajna pielęgniarka bądź lekarz, to on z Wami rozmawia o głupotach, naprawdę i nie przejmujcie się tym, co mówicie, bo nie jesteście do końca tego świadomi i bardzo często jest tak, że mówicie po prostu naprawdę głupoty, których nie pamiętacie następnego dnia, no bo to były naprawdę leki mocne, więc się tym nie przejmujcie, starajcie się zrelaksować i pamiętajcie o tym, że to, co się dzieje podczas operacji, nie jest zależne od Was. To nie Wy się operujecie, więc po prostu pozwólcie lekarzowi działać i pamiętajcie o tym, że Wy możecie tylko zaszkodzić podczas operacji się stresując, Więc po prostu jeżeli lekarz wyraża zgodę, to się zdrzemnijcie. Co to jest za problem zamknąć na chwilę oczy, żeby szybciej operacja zleciała? Uwierzcie mi, takie leki też działają trochę tak usypiająco, więc po prostu możecie się zdrzemnąć. Myślę, że nie powinno być żadnego problemu. Więc jeżeli chodzi o operację, to mniej więcej tak to wygląda. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie mówiłam takich szczegółów, jak właśnie wyglądają typowe operacje, ale wychodzę z też takiego założenia, że każda operacja jest inna i nawet jeżeli jest ten sam rodzaj operacji, to po prostu lekarz ją w innym, że tak powiem, inną metodą robi i nie chcę tutaj mówić na ten temat, bo po prostu tego jest zbyt dużo i każdy lekarz robi inaczej i moim zdaniem jest to po prostu bez sensu. Chciałam natomiast Wam powiedzieć, jak wygląda taki schemat przed operacją, jak cały ten dzień wygląda, jak wygląda jechanie na ten blok operacyjny, że naprawdę nie ma się czym stresować. To by było na tyle w tym filmie. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Jeżeli moje materiały Ci się podobają, to bardzo bym chciała, żebyś je udostępnił dalej wśród swoich znajomych, żeby projekt Choruj z głową mógł się jak najbardziej rozwijać, żeby nas było coraz więcej, żeby ludzie coraz bardziej byli świadomi operacji i tego, co po prostu ich czeka. I koniecznie wbijaj na mojego Instagrama i na Facebooka, wszystko oczywiście jest w opisie, żeby być na bieżąco, bo tam dodaję o wiele więcej rzeczy niż na YouTube'a. I bardzo serdecznie zapraszam do mojej strony internetowej, którą otworzyłam na dniach, która oczywiście też jest w opisie. Tam dodaję wpisy na temat choruj z głową, podróży z głową oraz gotuj z głową. Na razie zaczęłam choruj z głową, także wszystko to, co się pojawi tutaj na kanale, będzie też opisywane na blogu, ponieważ wiem, że nie zawsze macie możliwość oglądania filmów, a chciałabym, żebyście byli świadomi wszystkiego, więc też będę po prostu wrzucała wpisy. Jeżeli film Ci się spodobał, to koniecznie łapkuj w górę i zasubskrybuj kanał właśnie tutaj. I w takim razie do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!